Trzy młode kobiety, świeżo po ukończeniu liceum, spotykają się na małym jachcie, by świętować. Jedna z nich wkrótce wyjeżdża na studia do innego miasta i wiedzą, że to może być ich ostatnia wspólna chwila. Po kilku drinkach śmieją się, snują marzenia o przyszłości i obejmują się, zupełnie nieświadome, że właśnie nastąpiła awaria zasilania w całym mieście. Chwilę później zauważają dziwną poświatę na niebie, której nie potrafią wyjaśnić. Gdy pogoda zaczyna się psuć, postanawiają wrócić na brzeg, lecz okazuje się, że system nawigacji nie działa. Claire prosi taty i Lori, by podniosły kotwicę i opuściły żagle, ale nie odpowiadają, obie nagle padają martwe. Osamotniona i przerażona Claire zamyka się w kabinie, zbyt przerażona, by się ruszyć, nie mogąc pojąć, co zabiło jej przyjaciółki. W Buenos Aires, kilka godzin wcześniej, Juan, robotnik zbliżający się do emerytury, spieszy się na spotkanie z przyjaciółmi. Towarzyszą mu jego najlepszy przyjaciel Russo i kuzyn Omar, który właśnie wrócił z U S A. Miasto pogrążone jest w chaosie. Trwają masowe protesty przeciwko nieustannym przerwom w dostawie prądu i wody. Rząd jest krytykowany, a policja powstrzymuje tłum, blokując ruch na wielu skrzyżowaniach. Mimo zamieszania Juan i Russo docierają do domu swojego przyjaciela Tenou na ich cotygodniowy wieczór z kartami. Gdy miasto pogrąża się w nieładzie, zniszczeniu i ogniu, czwórka przyjaciół, Lucas, Russo, Tenou i Juan, pozostaje obojętna. Zasiadają przy stole, by pić, żartować i grać w karty. Omar próbuje ich powstrzymać, ale starsi mężczyźni każą mu się uciszyć i pozwolić im cieszyć się wieczorem. Wszystko wydaje się zwykłym dniem, dopóki nie następuje kolejna przerwa w dostawie prądu. Mężczyźni reagują na to obojętnie, bo w Argentynie to nic nowego. Jednak wtedy żona Tenou woła, że dzieje się coś dziwnego. Budynek naprzeciwko zapadł się i nie ma w nim ruchu, a na dodatek zaczął padać śnieg, mimo że jest środek lata. Przyjaciele stają się niespokojni. Podejrzewają, że to nie śnieg, lecz radioaktywny popiół albo toksyczne cząsteczki. Może wybuchła elektrownia jądrowa, albo doszło do wycieku chemikaliów z pobliskiej fabryki azbestu. Wtedy to widzą. Ludzie umierają na ulicach, niektórzy osuwają się za kierownicą. Grupa zdaje sobie sprawę, że wyjście na zewnątrz jest śmiertelnie niebezpieczne. Ogarnia ich panika. Juan i Russo martwią się o swoje rodziny. Boją się, że ich bliscy mogą być tam, nieświadomi zagrożenia. Telefony i cała komunikacja przestają działać, co wprawia Russo w szał. Zdesperowany, by ostrzec żonę, wybiega na zewnątrz i natychmiast umiera. Reszta zostaje w szoku, zmuszona zaakceptować ponurą rzeczywistość i szukać sposobu na przetrwanie. W pewnym momencie grupa słyszy hałas dochodzący z piwnicy. Po zbadaniu miejsca odkrywają ukryte drzwi prowadzące do garażu. Eninga, kurierka, która wcześniej dostarczała alkohol, została opóźniona i teraz zbyt się boi, by wyjść. Błaga ich, by ją wpuścili. Tenou, nieufny wobec obcych, chwyta za strzelbę. Pozostali próbują go przekonać, że dziewczyna nie stanowi zagrożenia. Jest po prostu kolejną osobą wplątaną w chaos. Juan, wciąż zdeterminowany, by uratować byłą żonę i córkę, opracowuje nowy plan. Chce wrócić do domu, ale kluczyki do auta są zamknięte w szafce portiera, a sufit nad nią ma dziurę, przez którą pada śnieg. By uniknąć kontaktu z opadem, Juan używa starego auta, kiedyś należącego do konserwatora, wślizguje się przez okno i osłania się folią plastikową.
Udaje mu się dostać do szafki i odzyskać kluczyki, ale na nic się to zdaje, auto nie chce zapalić. Jasne staje się, że coś, prawdopodobnie silny impuls elektromagnetyczny, wyłączyło wszystkie urządzenia elektroniczne. Szukając innego rozwiązania, Juan zauważa światło w sąsiednim budynku. Okazuje się, że są tam inni ocalali, ale nie zdają sobie sprawy z prawdziwego zagrożenia. Grupa próbuje ostrzec mężczyznę po drugiej stronie ulicy. Ten otwiera okno, by ich lepiej usłyszeć, i natychmiast umiera. Jego żona rzuca się mu na pomoc i również upada. Juan z przerażeniem zdaje sobie sprawę, że jego własna rodzina mogłaby podzielić ich los. Gdy nadchodzi poranek, nie ma wyboru. Musi dotrzeć do nich przed świtem. Mając tylko kilka godzin, Juan, Lucas i Tenou konstruują prowizoryczny kombinezon ochronny z rękawiczek, plastikowych torebek, taśmy i wodoodpornego materiału. Tenou daje Juanowi swoją starą maskę gazową, niepewny, czy jeszcze działa, ale to jedyne, co mają. Gdy Juan ma już wyjść przez drzwi piwniczne, Omar go powstrzymuje. Zdesperowany, by uratować własną rodzinę, celuje w nich z karabinu. Tenou go powala, wiedząc, że broń jest nienaładowana, i ostrzega Omarę, że jeśli jeszcze raz coś takiego zrobi, poniesie konsekwencje. Po pożegnaniu z przyjaciółmi Juan rusza, mija ciało Russo i biegnie dalej, skupiony na dotarciu do domu i ochronie żony i córki. Idąc przez miasto, widzi pełną skalę katastrofy, tysiące trupów na ulicach, wszystkie ofiary toksycznych opadów. W pewnym momencie słyszy dziwny gwizd za sobą. Ostrożnie się odwraca, nikogo nie ma, więc ignoruje hałasy dochodzące ze schodów i martwego elektryka. Kilka minut później znów słyszy podejrzany gwizd. Tym razem, gdy się odwraca, dostrzega uzbrojonego nieznajomego i rozumie, że ma on złe zamiary. Zdesperowany Juan ucieka i decyduje się iść wzdłuż torów kolejowych. Widzi setki ciał porozrzucanych po pociągu, gdy nagle słyszy dziwne stukanie. Okazuje się, że niektórzy ludzie zamknęli się w wagonie i przeżyli, ale grozi im śmierć z wychłodzenia. Juan dzieli się z nimi wodą, ale nie może zrobić nic więcej. Ignorując ich błagania o pomoc, kontynuuje drogę, by uratować żonę i córkę. Tymczasem Tenou z żoną Anną, Lucas, Eninga i Omar próbują przetrwać w zamknięciu. Tenou ledwo śpi, czuwając przy oknie z bronią, upewniając się, że żaden agresywny nieznajomy nie zbliży się do ich domu. Anna proponuje zaparzyć herbatę, ale mąż nalega, by oszczędzać wodę, bo nie wiadomo, czy źródła nie są skażone. Mają tylko kilka butelek wody pitnej, więc muszą racjonować zapasy i czekać na powrót Juana. Tenou ostrzega Lukasa, by uważał na Omarę i Enigę, bo mogą się obrócić przeciwko nim, a wtedy starsza para nie będzie miała szans. Później Tenou zauważa, że Eninga służyła w wojsku i zna się na broni, co jeszcze bardziej go niepokoi. W pewnym momencie Eninga oznajmia, że chce opuścić dom i jest gotowa ryzykować życie, by szukać pomocy. Tenou, jako odpowiedzialny człowiek, podejmuje się misji. Skonstruował zapasową maskę gazową z baniaka na wodę i jest gotów udać się do straży pożarnej. Eninga daje mu rower, ale Tenou szybko zauważa, że lampa w nim zapala się, gdy się porusza. Po kilku logicznych wnioskach i sprawdzeniu sprzętu Tenou dochodzi do wniosku, że stara technologia, jak gramofony, żarówki żarowe i stare samochody, wciąż działa. Na kilka minut przed katastrofą Elaine, żona Juana, wraca do domu. Na parterze sąsiedzi organizują zebranie, ale Elaine jest zbyt zmęczona, by w czymkolwiek uczestniczyć. W pewnym momencie rozmowę sąsiadów przerywa awaria prądu, a następnie w elewację budynku uderza pick-up.
Jeden z mężczyzn postanawia podejść i sprawdzić, co się stało, ale natychmiast umiera z powodu trującego śniegu. W tym momencie Juan dociera do domu swojej żony i widzi, co się wydarzyło. Ktoś zabił psa, a jego właścicielka popełniła samobójstwo, powodując załanie mieszkania. Mieszkańcy modlą się i próbują wyważyć drzwi do mieszkania zmarłej, ale Juan stara się nie ingerować i skupia się na odnalezieniu żony. W środku napotyka nieznajomego, którego myli z włamywaczem. Gdy dowiaduje się, że z Eleną wszystko w porządku, pyta, gdzie jest ich córka, ponieważ nie ma jej w domu. W tym samym czasie sąsiedzi zauważają śnieg na jego dłoni i podejrzewają, że Juan może być odporny na truciznę. Juan i Elaine postanawiają wyruszyć na poszukiwania Clary, ale nie wolno im wyjść. Rozszalały tłum żąda od Juana, by oddał im swoją maskę gazową. Zorientowawszy się, że ludzie oszaleli i stają się agresywni, Juan grozi im rewolwerem ukrytym w aktówce. Gdy para odpiera atak i ucieka, ukrywają się w mieszkaniu właścicielki psa, barykadując drzwi i strzelając do rozhisteryzowanego tłumu. Juan każe żonie szybko się przygotować. Elaine zakłada wodoodporne ubranie i gumowe rękawice, ale nadal mają tylko jedną maskę. Rozumiejąc, że życie Elin jest cenniejsze, Juan oddaje jej maskę i prosi, by wyskoczyła przez okno na dach furgonetki. Jej misją jest odnalezienie i uratowanie córki, gdziekolwiek by była. Elaine spełnia prośbę męża, wyskakuje przez okno i wyrusza na poszukiwania Clary. W tym czasie rozwścieczony tłum sąsiadów wdziera się do mieszkania. Juanowi kończy się amunicja, więc rozbija okno, by wpuścić do środka śnieg. Tłum ucieka, a Juan osłania się torbą na głowie i wychodzi z mieszkania, lecz zaczyna się dusić z powodu ograniczonego tlenu i traci przytomność. Czuje, jakby umierał, ale wkrótce odzyskuje świadomość i dowiaduje się, że przyjaciele ocalili zarówno jego, jak i Elenę. Stary samochód dozorcy wciąż działał, dzięki czemu dotarli do punktu ratunkowego i zabrali potrzebny sprzęt. Teraz, kierowani chęcią przeżycia, muszą odnaleźć Klarę. Przemierzając opuszczone miasto pełne milionów ciał, nie zauważają trzech ognistych kul zbliżających się z tyłu w stronę ziemi. Kilka godzin później grupa wraca do domu Tenou, wioząc cały arsenał broni. Tenou jest przekonany, że ludzie zwrócili się przeciwko sobie i będą walczyć o zasoby, dlatego nalega, by zamienić dom i garaż w fortecę. Pozostali sugerują ucieczkę do odległej chatki na wyspie, ale Tenou stanowczo się sprzeciwia. Zamiast tego próbuje wezwać pomoc, wysyłając krótkie sygnały przez radiostację. Wkrótce w garażu zjawia się Benito, inżynier, który wcześniej pracował w okolicy. Mówi, że istnieje społeczność ocalałych, ale pilnie potrzebują pojazdu do przewozu leków i jedzenia. Tenou odmawia przekazania transportu, ale Omar kradnie samochód, zdesperowany, by odnaleźć i uratować swoją rodzinę. W drodze zauważa, że niebo przybrało krwawą barwę, a z nieba spadają obiekty. Zdezorientowany traci kontrolę nad pojazdem i uderza w sklep, tracąc przytomność. Reszta grupy dochodzi do wniosku, że nie mogą dłużej siedzieć i czekać na cud. Eninga modyfikuje rower i udaje się do parku w poszukiwaniu brata. Tymczasem Elaine i Juan szukają innego samochodu, by odnaleźć zaginioną córkę. Tej nocy trafiają na stare auto, ale nie da się go uruchomić. Nagle muszą się ukryć, gdy członkowie pobliskiej społeczności ocalałych, plądrujący wszystko na swojej drodze, przechodzą niebezpiecznie blisko. W tym samym czasie w pobliskim supermarkecie zaczyna się dziać coś dziwnego, co przeraża całą okolicę. Rano Eninga wraca do garażu Tenou z działającym samochodem, który udało jej się znaleźć. Niestety, jej brat nie żyje. Została sierotą, ale jest zdeterminowana, by pomóc grupie przetrwać. Tenou postanawia jej zaufać, ale prosi Lukasa, by udał się na poszukiwanie zapasów. Gdy wracają do punktu ratunkowego, otaczają ich Benito i jego ludzie, proponując sojusz w celu prowadzenia wojny z innymi dzielnicami. Tymczasem Juan i Elaine docierają do szkoły, do której kiedyś chodziła ich córka. Juan wyrusza szukać samochodu, a Elaine, prześladowana bolesnymi wspomnieniami, odkrywa nastolatka zamkniętego przez prześladowców w łazience. Chłopak nie ma pojęcia o trującym śniegu i traktuje sytuację jak żart, dopóki nie widzi ciał kolegów na podwórzu. Zna przyjaciółkę Clary i oferuje, że zaprowadzi ich do jej domu, ale najpierw prosi, by zajrzeli do jego mieszkania, by sprawdzić, czy jego rodzice żyją. Para zgadza się, lecz na miejscu odkrywają zwłoki jego rodziców. Zdając sobie sprawę, że chłopak też został sierotą, postanawiają się nim zaopiekować. Tenou nadal odmawia współpracy z grupą ocalałych, przekonany, że go zdradzą i zabiją. W końcu jednak otrzymuje odpowiedź na radiu. Ktoś z sąsiedniego kraju potwierdza, że trująca śnieżyca ogarnęła cały kontynent. Gdy Tenou próbuje ponownie ustawić antenę, by nawiązać kontakt z Brazylią, zauważa, że kampesji przestały działać, pole magnetyczne Ziemi się zapadło. Uświadamiając sobie, że następuje pełnoskalowa apokalipsa, decyduje się spakować i ruszyć z żoną i przyjaciółmi na wyspę. Tymczasem Pablo zapada na chorobę i para zatrzymuje się przy aptece. Tam natrafiają na ciężarną kobietę. Elaine nalega, by jej pomóc, i Juan wpuszcza ją do środka, ale okazuje się, że współpracuje z partnerem, oboje są złodziejami. Okradają starsze małżeństwo i kradną ich samochód, po czym uciekają z miejsca zdarzenia. Pablo rozważa zdradzenie Juana, ale ostatecznie oszczędza parę z litości dla Elini. Później Juan prawie kradnie samochód bezbronnej rodzinie, ale zmienia zdanie, gdy widzi ich małe dziecko. Zauważając coś podejrzanego, Juan wraca na tory kolejowe i odnajduje wagon, w którym wcześniej widział ocalałych. Teraz jest całkowicie opuszczony, wszystko zniszczone, rzeczy rozrzucone, a w środku znajdują się ludzkie szczątki, jakby coś lub ktoś zaatakował. W garażu Tenou Juan opowiada grupie, że to, co się dzieje, może być o wiele większe i dziwniejsze, niż sobie wyobrażali. W tym samym momencie para złodziei zostaje zaatakowana przez ogromne obce stworzenie. Brutalnie zabija ono mężczyznę, a następnie rusza za kobietą, która próbuje uciec samochodem. Zanim udają się na wyspę, grupa postanawia pochować Russo, który zginął na samym początku apokalipsy. Juan przypomina żonie, że ich misją jest odnalezienie i uratowanie Clary, ale Elaine czuje się odpowiedzialna za chorego Peble i odmawia zostawienia go. Tymczasem Tenou przygotowuje się do kolejnej wyprawy po zapasy. Anna przypomina sobie, że wyrzuciła na męża z adresami. Dzięki nim można by zlokalizować dom przyjaciółki Clary i znaleźć trop. Wyciągając książkę ze śmietnika, Juan zostawia żonę w kryjówce i rusza sam. Lucas i Tenou idą do pobliskiego supermarketu i znajdują jedzenie. Tenou sprawdza, co u Eningi, właścicielki domu, i dowiaduje się, że Elaine i Juan ponownie się rozdzielili. Tymczasem Juan czuje, że ktoś go śledzi, gotów do strzału. Szybko orientuje się, że to tylko Tenou. Choć Tenou nie ma własnych dzieci, z Juanem przyjaźnią się od trzydziestu ośmiu lat i nie zamierza zostawić przyjaciela samego w niebezpieczeństwie. Podczas wspólnej podróży Tenou sugeruje, że trujący śnieg może być skutkiem załamania pola magnetycznego Ziemi. Tłumaczy, że naszą planetę otacza pas toksycznych cząsteczek, które wcześniej były blokowane przez atmosferę, a teraz opadły na Ziemię, zabijając dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzkości. Jednak teoria Tenou napotyka przeszkodę. Napotykają gigantyczny karambol, setki samochodów spiętrzonych jak zabawki. Nagle ktoś się zbliża. Przygotowani na walkę, odkrywają, że miasto jest częściowo odcięte przez uzbrojonych żołnierzy strzegących perymetru. Juan, zdesperowany, by odnaleźć córkę, Ignoruje ostrzeżenia i próbuje się przedrzeć z Tenou. Wojsko otwiera ogień, ale nie do nich. Celem są przerażające, przypominające owady potwory. Juan i Tenou biorą udział w wypadku i zostają uwięzieni w zamkniętym budynku. Wspinając się na dach, Juan ma retrospekcję z czasów służby wojskowej. Wojna, śmierć i trauma, aż w końcu mdleje, a Tenou ciągnie go w bezpieczne miejsce. Gdy ulice cichną, schodzą na dół, uzbrajają się i ruszają dalej. Wkrótce natrafiają na więcej obcych stworzeń, które za pomocą nici przypominających pajęczynę łapią ludzi i wciągają ich pod ziemię. Kiedy jedno z potworów ich zauważa, Tenou przypadkiem wydaje dźwięk, próbując się ukryć. Juan zabija stwora, by chronić przyjaciela, ale strzał przyciąga kolejne. Pojawia się nieznajomy i prowadzi ich do świątyni. Gdy docierają do bramy, inny ocalały rzuca koktajle Mołotowa, zmuszając potwory do odwrotu. W środku Juan i Tenou spotykają małą grupę ocalałych, w tym znajomego bezdomnego i Omarę, który uciekł w poszukiwaniu swojej rodziny. Omar fałszywie oskarża Juana i Tenou, ale pozostali ufają starszym mężczyznom, doceniając ich zdolność do walki i obrony grupy. Juan dowiaduje się, że stworzenia nie są zmutowanymi ziemskimi istotami, to kosmici. Wieczorem Juan przygotowuje się do wyjścia i kontynuowania poszukiwań córki, ale Omar go zatrzymuje, zdradza istnienie podziemnego tunelu i błaga, by Juan pomógł ocalałym uciec. Sparaliżowany mężczyzna, którego Juan wcześniej zignorował, okazuje się być dawnym towarzyszem broni. Uświadamiając to sobie, Juan postanawia zostać i pomóc ocalałym, wśród których jest wiele starszych kobiet i dzieci. Później Juan wspina się na dach i widzi miasto pełne obcych insektów. Wie, że czeka ich trudna droga. On i Tenou zbierają grupę i planują opuścić kościół w nocy, by dotrzeć do tunelu przed świtem. Sparaliżowany weteran i starsza kobieta decydują się zostać, wiedząc, że tylko spowolniliby grupę i zapewne nie przeżyliby drogi. Gdy grupa rusza, napotykają potwora, który jednak ich ignoruje. Chowają się przy przewróconym autobusie, a kilku ocalałych próbuje dostać się do wejścia do jaskini, lecz hałas przyciąga uwagę. Potwory rzucają się w stronę płaczącego dziecka. Młoda matka uspokaja je w ostatniej chwili, ale obcy są wszędzie. Wydaje się, że wszystko stracone, aż sparaliżowany mężczyzna i starsza kobieta poświęcają się, dzwonią dzwonem, by przyciągnąć potwory, polewają ziemię benzyną i odpalają ostatniego papierosa. Eksplozja zabija setki stworzeń i ratuje grupę. Juan zdaje sobie sprawę, że tunel też nie jest bezpieczny i proponuje użycie samochodu. Przypadkowe spotkanie z jednym z potworów pomaga uwolnić pick-up i grupa ucieka, strzelając do ścigających ich stworzeń. Pokonując kolejne przeszkody, Juan nawiedzany jest wspomnieniami z wojny. Pewnej nocy on i jego oddział zostali otoczeni i trafieni ogromnym atakiem. Był na pierwszej linii, praktycznie wysłany na śmierć, ale jakimś cudem przeżył, jako jedyny spośród tysięcy. To wspomnienie wciąż go prześladuje. W teraźniejszości Juan, Tenou i Omar postanawiają wrócić do domu i dalej walczyć o przetrwanie. Po drodze zauważają, że pojawia się coraz więcej uzbrojonych ludzi, niebezpiecznie zbliżających się do ich kryjówki. Sytuacja wydaje się coraz gorsza, ale jest też powód do świętowania. Claire dotarła do domu ojca chrzestnego i wreszcie została zjednoczona z matką. Juan nie może w to uwierzyć, choć szybko dostrzega, że z Klarą jest coś nie tak. Z Eleną zabierają ją do sypialni, by spędzić razem spokojną chwilę. Niedługo potem Benito i członkowie uzbrojonego ruchu oporu przybywają do Tenou i chcą, by dołączył do walki z obcymi insektami. Tenou uważa jednak, że to walka z góry przegrana, jest ich po prostu za dużo. Chce uciec na wyspę, ale nie ma wystarczającego transportu dla wszystkich. Ruch oporu proponuje układ. Jeśli Tenou odda im klucze do domu, by mogli bronić okolicy, oni dadzą mu klucze do kampera, co znacznie ułatwi podróż.
Postawiony przed trudnym wyborem, Tenou żegna się ze swoim domem, a on, Anna, Omar, Juan, Elaine, Claire, Eninga i Pablo ruszają w stronę portu. Po drodze Tenou zauważa, że Claire wróciła do domu w kombinezonie ochronnym i masce, które ukrył na swojej łodzi. Gdy odzyskuje przytomność, próbuje ją zapytać, czy użyła łodzi, ale Claire wszystkiemu zaprzecza. Cierpi na amnezję i sama nie jest pewna, czy mówi prawdę. Podczas podróży grupa ledwie unika wypadku, gdy szaleńcy przejeżdżają obok z dużą prędkością. Kiedy w końcu docierają do portu, odkrywają, że rzeka jest zablokowana i nie mogą dostać się na wyspę. Co gorsza, łódź Tenou zniknęła, a dziennik pokładowy sugeruje, że Claire, w swoim stanie amnezji, mogła ją zabrać. Grupa postanawia znaleźć inną drogę do rzeki i ruszają dalej. Wkrótce zauważają tego samego szalonego kierowcę, który wcześniej ich wyprzedził, a potem odkrywają inną grupę ludzi, która została rozstrzelana, wyraźnie nie przez obcych. Trafiają do ogromnego centrum handlowego wypełnionego ludźmi i postanawiają spędzić tam noc. Na szczęście mieszkańcy wydają się przyjaźni, a do tego grupa spotyka ocalałych, których Juan i Tenou kiedyś uratowali z kościoła. Tej nocy Claire przechodzi dziwny, traumatyczny epizod i traci kontakt z rzeczywistością. Tenou staje się coraz bardziej podejrzliwy wobec niej, przekonany, że coś ukrywa. Później w nocy Lucas dołącza do nastolatków grających w karty, ale chce się napić i wychodzi po alkohol, znika bez śladu. Następnego ranka wychodzi słońce, a śnieg ustaje. Wszyscy świętują, myśląc, że najgorsze już za nimi. Tenou zauważa, że pole magnetyczne Ziemi najwyraźniej wróciło, choć bieguny się odwróciły. Grupa odzyskuje nadzieję, aż do chwili, gdy podjeżdża samochód z trzema zamaskowanymi napastnikami. Bez ostrzeżenia otwierają ogień do tłumu, zmuszając ocalałych do szukania schronienia. Juan walczy i udaje mu się zabić dwóch napastników. Anna i jeden z nastolatków zostają ranni. Nagle dzieje się coś nieoczekiwanego. Lucas wraca, w towarzystwie wojska. Nie pamięta, jak opuścił kryjówkę, co tylko pogłębia tajemnicę. Kamper zostaje zniszczony w ataku, zmuszając Tenou, Juana i resztę grupy do dołączenia do wojska. Tymczasem trzeci strzelec ucieka do podziemi i trafia do gniazda obcych, którzy dziwnie nie próbują go skrzywdzić. Juan przechodzi kolejny epizod, tym razem pełen pomdrugeszanych wspomnień, które rozdzierają mu duszę. Gdy odzyskuje przytomność, uświadamia sobie, że grupa jest bezpieczna w wojskowej bazie. Jego córka znów zrywa kwiaty i cieszy się życiem. Jego żona wróciła do pracy jako lekarka, pomagając potrzebującym, a Juan sam pomaga przy tworzeniu strefy bezpieczeństwa dla ocalałych. Wkrótce dowódca wojskowy Sumatano, dowiedziawszy się, że Juan jest wykwalifikowanym radiotechnikiem, prosi go o naprawę starego nadajnika i podjęcie niebezpiecznej misji w części miasta nadal kontrolowanej przez obcych. Celem jest dotarcie do wieży radiowej i nadanie sygnału na cały kontynent, by inni dowiedzieli się, że ocaleni wciąż istnieją. Tenou uważa tę misję za szaleństwo i odmawia, ale Lucas namawia go do zmiany zdania. Później do bazy docierają nowi ocaleni, w tym mała grupa z dawnej społeczności, która kiedyś przetrzymywała Tenou w jego własnym domu. Prawie wszyscy inni zostali zabici przez potwory. Uświadamiając sobie, że wojna daleka jest od końca i najgorsze dopiero nadejdzie, Tenou zmienia zdanie i zgadza się na misję. Następnego ranka większość mężczyzn, w tym Eninga, wyrusza. Spływają rzeką do torów kolejowych, zmierzając do magazynu, gdzie planują naprawić kilka wagonów. Inżynier kalibruje sprzęt, a reszta wzmacnia wagony pancerzem, by pociąg mógł przebić się przez barierę z setek porzuconych pojazdów. Tuż przed tym grupa zauważa nadlatujące samoloty wojskowe, dowód na to, że Argentyna wciąż walczy.
Oddział rusza dalej, nieświadomy, że nie są obserwowani przez potwory, lecz przez dziwnych, nieznanych ludzi. Kilka minut później pociąg się zatrzymuje, by grupa mogła się podzielić. Pablo, nastolatek, rusza z małym oddziałem do pozycji zapasowej, gdzie mają czekać na sygnał. Tymczasem pozostali przebijają się przez blokadę i wkraczają do strefy zakazanej miasta. Znów się zatrzymują, napotykając wrak samolotu wojskowego. Nikt nie wie, co go zestrzeliło. Skupieni na misji, infiltrują budynek Z działającą wieżą radiową. Dziwi ich, że tak dobrze zabezpieczony dom został opuszczony bez walki. Nie ma śladów ludzi ani oznak oporu. Dowódca wysyła Ingę i kilku innych do samolotu po zapasy. Misja się udaje, ale zostają nagle otoczeni przez tych samych dziwnych ludzi. W tym czasie wojskowy dziennikarz i technik komunikacyjny udaje się nadać sygnał, który odbierany jest na całym świecie. Ocaleni i posterunki świętują, wystrzeliwując rejs. Lecz wtedy Juan zauważa dziwną niebieską poświatę dochodzącą z pobliskiego stadionu piłkarskiego. Proponuje wysłać grupę zwiadowczą, ale dowódca odmawia. Pierwsza grupa przecież nie wróciła. Juan, Tenou, Lucas i Omar postanawiają odpocząć w jednym z mieszkań. Znajdują talię kart i zaczynają grać, udając, że wszystko wróciło do normy. Jednak Lucas staje się coraz bardziej zdenerwowany i agresywny, przegrywając kolejne rozdania, jakby coś w nim się zmieniło. Nagle atakuje Oumarę, dźgając go śrubokrętem w brzuch, po czym ucieka. Juan i Teno ruszają za nim i odnajdują przyjaciela w całkowitym załamaniu nerwowym, mamroczącego bez sensu. Lucas rzuca się z najwyższego piętra, popełniając samobójstwo. W tej chwili wraca dowódca pierwszego oddziału, ale także zachowuje się dziwnie, przypomina tamtych obcych ludzi. Zamiast zdać raport, otwiera ogień do swoich towarzyszy. Wkrótce dom otaczają kolejne dziwne postacie. Juan, Tenou, Omar i wojskowy dziennikarz orientują się, że coś jest bardzo nie tak i uciekają. Są ścigani, ale udaje im się dotrzeć do pociągu. Inżynier uruchamia go i ruszają, lecz Juan nie może przestać myśleć o niebieskiej poświacie. Wraz z inżynierem postanawia wrócić i to zbadać. Przyciągnięci odgłosami strzałów zbliżają się i trafiają na przerażający widok. Tysiące ludzi pod kontrolą obcych. Na powierzchni wyglądają normalnie, ale w rzeczywistości są niewolnikami, trenowanymi przez potworne istoty do polowania i zabijania ludzkich bojowników oporu. W centrum wszystkiego, pod świecącą niebieską altaną, stoi tajemniczy obcy dowodzący zarówno ludźmi, jak i bestiami. W tej chwili Juan uświadamia sobie dwie przerażające rzeczy. Po pierwsze, był tu już wcześniej, widział to miejsce. Po drugie, jego córka znajduje się wśród zniewolonych przez obcych, uwięziona za linią wroga.